No, którego pamiętam, to szkoła podstawowa była i to te niskie klasy. I on zawsze jak szedł do szkoły, to wstępował po mnie, bo miał po drodze. No i żeśmy wtedy razem chodzili. Czasami musiał na mnie czekać i spóźnialiśmy się, z mojej winy oczywiście, i później w szkole tam jakieś bury się otrzymywało z tego tytułu.
I właśnie między innymi był taki Heniu Mazurek, z którym żeśmy się zawsze szukali po tym parku. Chowaliśmy się. No, różne zabawy takie były między nami wszystkimi, ale zjeżdżaliśmy z takiej dużej górki do tego parku i <laughs> pewnego razu to była zima i myśmy zjechali prosto tymi saniami do tego jeziorka. Dobrze, że był twardy lód i nam nic się nie stało.
O, przyjaciela miałam swojego kuzyna, z którym się bardzo dogadywaliśmy. Chodziliśmy na spacery, bawiliśmy się w różne gry.